Witajcie. Miałem już dosyć perypetii z moim skimmerem Eheima. W sumie urządzenie bardzo dobre, tylko u mnie jest taki problem, że tędy mi wlatywały krewetki. Teraz na szczęście już krewetek red cherry nie mam, mam amano, one są troszeczkę większe, ale jest coś gorszego, bo mam młode kiryski, a u nas w domu młode kiryski to są bardziej święte niż krówki w Indiach, więc Zenonka by mnie rozszarpała, jeżeli by taki skimmerek wciągnął mi kiryska i coś by się z nim stało. Dlatego ja codziennie wieczorem wyciągam ten skimmer i wkładam rano, bo kiryski oczywiście w nocy szaleją, w dzień one tu nie wpływają. Próbowałem ulepszyć ten skimmer, kupując takie zabezpieczenie. Niestety okazało się na krewetki i na młode kiryski też będzie trochę za małe. Okazało się no niewystarczające, ale chciałem polecić sklep P H sześćdziesiąt osiem, gdyż na własny koszt dosłali mi wersję ulepszoną. Niestety też nie zdała egzaminu. Jestem z nimi w kontakcie, oni coś tam próbują na drukarce trzy D, cudują jakieś nowe rozwiązania. Dlatego co zrobiłem? Dzisiaj przyszła paczuszka z AliExpress. Tada! Kupiłem Sunsuna Skimmer. U nas też jest dostępny. Ja go kupiłem za dwadzieścia złotych, u nas go na Allegro można kupić za tam za dwadzieścia trzy złote. Więc sobie porównamy, e, działanie tych urządzeń. Tu jest oczywiście u góry zabezpieczenie, żeby nam nic małego nie wessało. Skimmer jako tako, gdybym nie miał tych młodych mm, kirysiaków, które sobie tam pływają, a mam duże amano, więc on swoją rolę oczywiście spełnia. Ściągał mi syf z lustra wody, błonę białkową, wszystko było ok. Ale oczywiście, no tak jak już mówiłem wcześniej, mi głównie chodzi o młode kiryski, więc zakupiliśmy coś takiego. Zobaczymy, jak to wygląda, jak to działa. Zapraszam na film. Ten skimmer Eheima też ma swoich parę ładnych lat. Ja go używam od roku, a kupiłem go używanego na O L X-ie za jakieś grosze. On już troszeczkę tu się kabel przetarł, no ale te wloty są okrutnie wielkie.
I to dalej jest niestety za duże. No dobra, ale mieliśmy to porównać. Tada! SunSun Skimmer J Y zero dwa. Budowa widzę bardzo podobna. Chodzi mi głównie o tą nakładkę. Czy się sprawdzi. Dodatkowo mamy napowietrzanie. Schemat budowy widzę to samo, co w przypadku oczywiście Eheima. I on jest troszeczkę słabszy, bo on jest trzywatowy i pompka jest trzysta litrów na godzinę, ale powinno w zupełności wystarczyć. Co my tu mamy? Wszystko wysypałem. Jaka fajna. Zobaczcie. Sztywna rurka. Tłumik do zasysu powietrza. Jest mini gąbeczka. No tego nie, z tego nie będziemy korzystać. Gąbka prawie identyczna, tylko kolor inny niż tutaj w oryginale. Ja u siebie używam waty Symeka, bo ja sobie też przy okazji klaruję wodę. A tu jeszcze mamy jakąś rureczkę. Ciul wie po co. Pojęcia nie mam. Na obrazkach się nie chwalą. Nawet nie jest powiedziane, że coś takiego dają. Plus to. Ale podejrzewam, aha, że chyba to chcemy wyprowadzić za akwarium. Nie no, bez sensu. To takie coś jest chyba lepsze. Instrukcji nie ma, to się nie dowiem. Ale to mnie interesuje. Wylot jest mniejszy. Tada. Tada. No, spoko wynalazek. Powiem wam, że sam się zastanawiałem, żeby tutaj jakieś napowietrzanie zrobić, jakby była potrzeba. Wielkościowo bardzo podobnie. Tutaj nawet regulacja mocy ledwo działa. Trzy przyssawki. Hm, tu też trzy. Pływak. I to cudo. Jakieś takie pogniecione.
No, jakość wykonania, słuchajcie, trochę toporem ciosane, no ale czego wymagać za, za dwie dychy, nie? Ten dla porównania kosztuje stówę. To nawet jakby miał się zepsuć, to w cenie tego mamy pięć tych. Jak się sprawdzi, to sobie dokupię jeszcze jeden. Ale na razie to próbuję to jakoś dopasować.
Two thousand years later.
Udało się. Zobaczcie, nawet ten plastik tutaj z wtryskarki. Zostały gluty. Widać, że jest to produkt z górnej półki. Ważne, żeby działał. <clears throat> No niby jest cacy. Co my tu jeszcze mamy? Tu mamy łamatko boska. Trochę widzę, inna jest ta budowa. Tu jest jedna watka. Watka. Gąbeczka. Takie coś, to chyba jest zapasowa. Ja pierdylam, jak to jest pięknie zerżnięte. Patrzcie. Nie. Widzicie? Eheim klon. To założę się, że to też się ściąga. O, proszę bardzo. To samo. O kurde. Tu mnie zaskoczyli pozytywnie. Zobaczcie, ile ma to łopatek. To bardzo ciężko wychodzi. Potrzeba jakąś pensetę. Sekundunia. Dobra, pensety nie mam, ale w końcu jestem facet, więc wszystko się załatwia nożem. Wirnik. No, powiem wam, że tu na plus dla Sunsuna. Wygląda to solidniej.
Także konstrukcja klon prawie stuprocentowy. Tutaj troszeczkę się różni ten pływak. Zobaczymy, czy działa. Specjalnie trzy dni nie włączałem Eheima, bo dla niego błona białkowa to jakieś trzy minuty i cała z lustra wody wessana. Zobaczymy, jak poradzi sobie SunSun. Jedną rzecz znalazłem na korzyść Sunsuna. Zobaczcie, tutaj przewód ma też przystawkę, bo to uważam jest błąd konstrukcyjny. To jest gruby, on, ten kabel z upływem czasu się robi twardy. To jest ostre i po prostu jak wyciągamy urządzenie, to to się tu przeciera. No tu sobie robimy ciach na szybę i jest git. No zobaczcie, pływak, mimo że jest obciążony tym koszykiem z góry, damy go niżej, pływa idealnie. Niestety w Eheimie, jak dołożymy to zabezpieczenie, to to już się robi ciężkie i potrafi zatonąć. Nie chce pływać. No okej. Zobaczymy, czy to chociaż jest ciche. Działa, jest bezszelestny, ale moc tyłka nie urywa, bo widzieliście, przepłynął listek i go nie wsiorbało. Sprawdzimy pokarmem. No coś tam ssie. Ale słuchajcie, o niebo gorzej niż, niż Eheim. No co, zobaczymy, ile mu tą błonę zejdzie, ale obstawiam, że, du- że dużo, bo zobaczcie, tutaj pływają listki. No to Eheim by spokojnie to tu zassał. O, płynie listek. I co? Jajco.
No, ale jest cichutki. Może chodzić całą dobę, więc może zda egzamin. A ciul, pokażę wam różnicę, jak to wygląda na Eheimie. No, kreweta już przyszła. No takiej mi nie wciągnie, nie? Ale patrzcie na różnicę. No patrzcie na to. Rzeźnia. No różnicę widać gołym okiem. Zobaczcie, on te listki wciąga z połowy akwarium, nie? Szkoda, że on nie jest okrągły. To bym po prostu do niego przełożył górę z tego i byłoby git. Bezpieczeństwo przede wszystkim. Tylko że ona jest tak duża, że jej się i tak nic nie stanie. No ale widzicie, co krewetki lubią robić. Wlezą wszędzie, gdzie się da. Skimmer po dwudziestu czterech godzinach, no jak widać, trochę zebrał syfu. Także działa. Skimmer sobie chodzi dwa dni. Zobaczcie, jak nie jest podłączone na powietrzanie, to z błoną białkową kompletnie sobie nie radzi. Jedyne, co potrafi zebrać, to trochę listków. Skimmer się sprawdza, jeżeli podłączymy napowietrzacz. No mi on nie jest potrzebny, bo mam C O dwa, ale faktycznie jak on jest podłączony, on ma bardzo fajną płynną regulację, jest cichutki, to te bąbelki powietrza rozbijają błonę białkową, a pływak nam zbiera ewentualne kawałki liści. No to podsumujmy. Obydwa urządzenia mają pompę trzysta litrów na godzinę. SunSun jest trzywatowy, Eheim jest pięciowatowy. Dodatkowo niby moc taka sama pompy, ale no ewidentnie Eheim wciąga tą wodę bardzo mocno w porównaniu do Sunsuna. Niestety nie jest bezpieczny, bo przez ten pływak wszystko nam wpada. Tutaj mamy zabezpieczenie, czyli ten jest bezpieczniejszy od tego. Kolejna sprawa, z błoną białkową on sobie radzi doskonale. SunSun potrzebuje wtedy napowietrzania, żeby był taki sam efekt. No i cena. Jak sprawdziłem teraz, to na AliExpressie jest drożej niż na Allegro, także lepiej sobie kupić u nas. Około dwudziestu trzech złotych. Eheim około stówy, zależnie od sklepu. Także tu mamy największą różnicę. Ja mam C O dwa.
Więc za bardzo nie mogę korzystać z napowietrzacza. I tu mam problem. Jeżeli ktoś nie ma C O dwa, to spokojnie sobie może tego Sunsuna kupić. Jest jeszcze model troszeczkę mocniejszy, też ma pompę trzysta, tylko ma pięć watów prądu, pobiera. Ciekawe, czy jest tak samo wydajny wtedy jak Eheim, nie wiem. Może uda mi się to załatwić. A który wy wybieracie, to już pozostawiam ocenę wam. Trzymajcie się ciepło. Cześć!